Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami kolejne czytanie na nowy rok numerologiczny. Tym razem będzie to czytanie dla szóstek numerologicznych. Będzie też osobny film na, dla liczb mistrzowskich, liczby trzydzieści trzy. Ale też oczywiście mistrzowskie trzydziestki trójki mogą zajrzeć i do tego czytania, może coś z, z, właśnie w tym czytaniu z nimi też zarezonuje. Główną energią nowego roku numerologicznego dwa tysiące dwudziestego piątego jest dziewiątka. Energia dziewiątki, no można powiedzieć, będzie tak spływać na wszystkie inne wibracje. Będzie tak jakby w tle funkcjonowała. Może przynosić dla nas taką potrzebę robienia porządków, porządkowania wszystkich takich spraw podejmowanych w taki już finalny sposób. Też myślę, że ważną rzeczą będzie tutaj eliminacja w tym roku też rzeczy, których już w naszym życiu po prostu nie chcemy mieć, spraw, które chcemy, by już odeszły do przeszłości. Dziewiątka też ma w sobie bardzo dużo takiej energii altruizmu, tolerancji, więc tutaj też ona może się przejawiać u każdej z liczb, ta energia, no, w postaci takiego wyższego zrozumienia. I każda z liczb numerologicznych będzie miała szansę w tym roku, będąc w swojej energii, bo wszystkie liczby numerologiczne są tak jakby w swoich domach, bo szóstka jest w szóstce, piątka jest w piątce i tak dalej, to też ta energia główna będzie tutaj wpływała i każdy będzie mógł zaczerpnąć jeszcze właśnie z tej energii dziewiątki. No ale zobaczmy, co tutaj pokaże się u szóstek numer-, numerologicznych. Przygotowałam The Light Seers Tarot, będę z tego patrzyła główne czytanie. Będzie też karta pozytywnej kreacji i jeszcze taka dodatkowa karta z talii The Star Tarot. Będzie to karta daru roku, tak sobie ją tutaj nazwałam. No i zobaczmy, co pokaże się dla szóstek. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem.
Co dla szóstek numerologicznych, które są w szóstym roku cyklu numerologicznego? Co dla szóstek na rok, główny rok dziewiąty, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty. Ten rok będzie trwał, no, są dwie szkoły, jedni mówią, że pierwszy wrześniowy nów, inni mówią, że październikowy. Ja akurat <laughs> patrzę właśnie od, na pierwszy wrześniowy nów, więc w tym roku ten nowy rok numerologiczny rozpoczął się trzeciego września i będzie trwał, nie pamiętam dokładnie, kiedy jest ten kolejny nów, ale też to będzie pierwszy wrześniowy nów w dwa tysiące dwudziestym piątym. Ok. No to zobaczmy, co się tutaj pokaże, co się pokaże dla szóstek numerologicznych na nowy rok numerologiczny dwa tysiące dwudziesty piąty. Główna energia, szóstka denarów. Co Wam będzie pomagać? Karta sprawiedliwości. Co może przeszkadzać? Królowa denarów. Rezultat rada. Paź buław. No i zobaczmy, co macie jeszcze z przełożenia. Macie rycerza buław. Zobaczmy teraz, jaką macie kartę pozytywnej kreacji. Co tutaj dla Was się pokaże. I to będzie karta z przełożenia. Co dla szóstek? Karta Strażnika Lasu. Energia natury wypełni cię po brzegi optymizmem i wiarą we własne możliwości. Przepiękny, przepiękny jeleń. Taki horn, hern, hern chyba tak było. Nie wiem, pamię-, pamiętacie Robin Hooda, tego, tego, w którym były piosenki Kle-, Klanet? <laughs> Ja pamiętam, bo to moje, moje młode czasy. Okej, no i zobaczmy jeszcze kartę daru roku. Też będzie to karta z przełożenia. Co jest dla szóstek darem roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli szóstego roku w cyklu numerologicznym. Co dla szóstek jest darem? I mamy kartę wisielca. Okej, dobra. No dobrze.
Myślę, że y, może zacznę właśnie od karty pozytywnej kreacji, bo y, pokazała się tutaj ta właśnie energia natury. I to jest tutaj bardzo ważne. Ja myślę, że y, żebyście pamiętali, żeby w tym roku, kochane szóstki, żeby czerpać z tej natury, żeby nie oddalać się od natury, żeby właśnie chodzić gdzieś na spacery, dotykać tej natury, bywać w lesie, w parku, nad rzeką. To tutaj właśnie jest to pięknie napisane. Ten strażnik lasu się pokazał. Energia natury wypełni cię po brzegi optymizmem i wiarą we własne możliwości. Kochani, pięk-, czerpanie z piękna natury może naprawdę, naprawdę naładować nasze baterie. I myślę, że bardzo ważną rzeczą tutaj ta karta, skoro się pokazuje, bo myślę, że szóstki będziecie mogły się naprawdę wspaniale odnaleźć w tej naturze, zresetować się. Myślę, że też dzięki temu będziecie mogły spojrzeć na swoje życie trochę z innej perspektywy, o czym też mówi tutaj karta wisielca. To zobaczcie, tutaj jest osoba oświecona, prawda? Tutaj ta energia pokazuje się bardzo pięknie, ale żeby to osiągnąć, trzeba dokonać pewnej zmiany. Trzeba spojrzeć w inny sposób, odwrotnie, być może zmienić swoje przekonania, być, być może utkać nową wizję, być może też spojrzeć na, szerzej na życie, spatrzeć na to z pewnej perspektywy, żeby pewne rzeczy naprawdę zrozumieć. I też darem roku dla Was, kochane szóstki, w karcie wisielca jest to, żebyście się nie spieszyły, żebyście dały sobie czas, żebyście przyjrzały się wszystkiemu, żebyście działały w sposób jakiś taki bardziej, może nawet i niesystematyczny, tylko żebyście były w jakimś takim przepływie. Tak to bardziej czuję. Żebyście dały sobie też ten czas właśnie na bycie z naturą, na to, żeby nawet i pojechać gdzieś na rowerze czy coś, po prostu gdzieś być blisko i pozwolić sobie też na energię spojrzenia właśnie na swoje życie, na, na to, co robicie, na wasze przekonania właśnie z innej perspektywy. Pomyśleć sobie, a co by było, gdybym zrobiła, zrobił odwrotnie niż do tej pory? Gdybym popatrzyła na jakąś sytuację inaczej, gdyby moje motywacje y, spróbować z innej strony na nie popatrzeć, prawda? Albo po prostu je osadzić z innej strony. Y, to też. No i y, karta wisielca też y, może mówić tutaj o tym, że Czasami dobrą rzeczą będzie tak jakby właśnie nie przejść do przodu, ale poczekać. Może nawet, jak to się mówi, coś przecierpieć, żeby przyszło to prawdziwe zrozumienie i wtedy nagroda, która przyjdzie, będzie bardzo, bardzo taką, to będzie taka prawdziwa nagroda, to będzie taki prawdziwy dar. Jeszcze tutaj chciałabym powiedzieć o jednej rzeczy, bo w karcie wisielca bardzo często to jest, też pokazuje się po prostu medytacja. Więc jeśli, kochane szóstki, do tej pory na przykład nie próbowałyście medytacji, i ja tutaj nie mówię o jakimś siadaniu w lotosie czy coś tam, chociaż tutaj prawie, że to się dzieje, ale niech to będzie chociażby taka możliwość, żeby właśnie pójść nawet do parku, siąść na ławce i wsłuchać się w ptaki, wsłuchać się w, w szelest drzew i uświadomić sobie, że jest się z tym wszystkim jednością, że się jest tu i teraz. Przez chwilę nie myśleć o tym, co było, o tym, co będzie, co się planuje, tylko pobyć chwilę w tu i teraz. To daje niesamowitą ulgę. Spróbujcie. W każdym razie warto w tym roku, to będzie waszym takim darem w tym roku. No dobra, przechodzimy do czytania i zaczynamy od karty głównej energii, a to jest szóstka denarów. No piękna karta, karta przepływu, karta dawania i brania, tak jak tutaj, dawanie i branie, dawanie i branie. Karta też równowagi, karta, która też bardzo często mówi o tym, o, o takiej dobroczynności, ale przede wszystkim jest to karta, która mówi, że nie zabraknie wam pieniędzy, nie zabraknie wam też pracy, że tutaj dużo będzie się działo i ta karta też w ogóle skłania was, tak jakby mówi, żeby właśnie starać się działać, starać się wymieniać tą energią, bez względu na to, w jakiej sferze tak naprawdę tutaj to działanie było potrzebne. Czy to będzie w relacjach, ta wymiana, czyli właśnie rozmowy, żeby się po prostu działo, żeby nie było pustki, żeby nie było takiego zastoju, prawda? Bo ta energia spokoju, trochę można powiedzieć zastoju, medytacji, ona dla, dla was w tym roku ma być darem. Dlaczego? Dlatego, że będzie się działo, będzie się działo. I to, żeby właśnie odpocząć, żebyście odpoczywały we właściwy sposób, dlatego ta karta tutaj jest dla was tym darem. Ale rok, rok może być y, aktywny, tutaj może dużo się dziać. Zwróćcie uwagę, z kim wymieniacie energię, y, co też nabywacie. Y, to jest też taka bardzo ważna karta tutaj, żeby sobie uświadomić, czy jeśli coś kupuję dla domu też, bo no szóst, dom, rok szóst, energia w roku szóstki jest skierowana właśnie na dom, na rodzinę, ale też właśnie w co inwestuję, co kupuję, Też zwróćcie uwagę, czego tak naprawdę potrzebujecie, kogo chcecie obdarzać też, bo to też jest karta związana właśnie z taką dobroczynnością, prawda? Jest to też karta, która zwraca uwagę na to, czego mam wystarczająco dużo, a czego jeszcze nie mam i czego potrzebuję. Czyli to, czego masz za dużo na przykład, daj innym, tak jak tutaj. To jest dawanie, a to, czego potrzebujesz, szukaj, proś wszechświat, żeby ci dostarczył, prawda? Skupiaj się, myśl, manifestuj to. Więc tu też na to, kochani, zwróćcie uwagę, to może być bardzo ciekawy rok. Osoby, które nie mają wprawy w manifestacji marzeń, myślę, że dobrze by było, żeby w tym roku właśnie, kochane szóstki, żebyście sobie to podłapały, żebyście tę energię zrozumiały i zaczęły po prostu współpracować, odnawiając swoje przekonania, które tak, w taki sposób, żeby właśnie nie blokowały was w tym przepływie. Co będzie wam w tym wszystkim pomagać? Przede wszystkim no, mamy tutaj na tej pozycji kartę sprawiedliwości. I to jest karta, która ma bardzo ważne przykazanie. Mówi tu o tym, żeby być w porządku, żeby być fair, żeby być w prawdzie, żeby być uczciwym. To też jest to, żeby wszystkie sprawy załatwiać, jak, jak będziecie coś ustalać, coś zamierzały kupić czy coś, to nic, w tak, przy takiej karcie niczego nie robi się na tak zwaną gębę. Tylko wszystko jest napisane, podpisane, wszystko jest sygnowane. Myślę, że to jest tutaj bardzo ważna też dla Was informacja, żebyście też no, miały świadomość też energii przyczyny i skutku, bo jest to też karta właśnie karmy. Jeśli my jesteśmy w porządku, jeśli my jesteśmy uczciwi, to wtedy um, przychodzą do nas, manifestują się w naszym życiu po prostu te rzeczy tak zwane dobre, prawda? I też myślę, że bardzo ważną rzeczą tutaj przy tej karcie jest odpowiedzialność. I świadomość też tego, że, że mamy, mamy duży wpływ na tworzenie tego, co jest w naszym życiu. Oczywiście karma jest osobista, jest szersza, jest kolektywna, ale jeśli jesteśmy w takim prawdziwym przepływie, to nawet jeśli karma kolektywna nie jest korzystna, to w naszym życiu i tak się dzieje dobrze. Więc cały świat może szaleć, a my jesteśmy wokół cyklonu. Więc tutaj bądźcie w porządku w tym roku.
Też dobrze by było, jeśli byście robiły na przykład właśnie jakieś nawet krótkie medytacje, to nie muszą być jakieś, wiecie, siedzenie w, godzi- w godzinach gdzieś tam w medytacji. Nawet to może być pięć minut, trzy minuty. Też medytacja, w której po prostu dziękujesz za to, co masz. Jesteś wdzięczny, energia wdzięczności wspaniale tutaj działa. I, i bardzo może być właśnie czyszcząca karmę, bardzo przybliżająca do tego, czego, czego pragniemy. Więc tu, kochane szósteczki, pomyślcie sobie w tym roku też, tak jakby zastanówcie się nad tym, co byście chciały też po prostu wyczyścić, jaką, jakiej karmy się pozbyć, bo pamiętajmy, że mamy tutaj tą energię pozbywania się czegoś, ale i brania, prawda? Pozbywamy się negatywnej karmy, łapiemy dobrą karmę, ale to też to są nasze uczynki. Jeżeli jesteśmy w prawdzie, to też nakręca się nam wtedy ta dobra karma. Więc też na to zwróćcie uwagę. No i kochani, to co może przeszkadzać. Mamy królową denarów w negatywie. Ta karta może, mogą po prostu tak jakby wychodzić na wierzch momentami takie, takie sytuacje, gdzie może być ciężko opanować jakieś skrajności na takiej zasadzie, na przykład tutaj praca, a tutaj dom. Jak to wszystko pogodzić, że tutaj się może, tu się może dziać, tam się może dziać. Mogą, możecie mieć też ta, takie tendencje do materializmu, do y, takiego, do, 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 do jakiegoś rodzaju skąpstwa. Także też tutaj zwróćcie na to uwagę, bo negatyw królowej denarów to też jest często na przykład brak gospodarności. Uważajcie, żebyście za dużo nie brały, a za mało nie dawały, prawda? Albo, nie, albo za dużo nie wydawały też, bo tutaj też właśnie jest królowa denarów w negatywie, ona ma taką tendencję do takiego, takiego braku takiej gospodarności i potrafi być taka rozrzutna wtedy, prawda? I wtedy mogą się pojawiać jakieś takie sytuacje, w których okazuje się, że muszę na przykład tutaj przez chwilę przecierpieć coś tam, żeby wyjść na zero i tak dalej, więc też tutaj na to, na to uważajcie. Też jeśli chodzi o sprawy na przykład z dziećmi, to tutaj mogą też pojawić się jakieś takie tendencje dla szóstek, gdzie możecie mieć takie wrażenie, że nie ogarniacie po prostu <laughs> tego. Więc tu bardzo ważną rzeczą w tym roku będzie dla Was, bo to jest, to jest, to jest mocniejsza karta, to są wielkie arkana. Więc jeśli będziecie właśnie w porządku, jeśli będziecie bardzo konkretnie ustawiać sobie rzeczy, jeśli stworzycie jakiś konkretny plan, bo tutaj jest, tutaj jest, to jest, to jest prawo i porządek po prostu, więc Jeśli to wszystko stworzycie, jeśli to zrównoważycie, zrównoważycie też to dawanie i branie, to te energie się po prostu nie pokażą, one się nie będą manifestowały. A jeśli tylko zaczną się powoli manifestować, to od razu to trzeba skorygować. I wtedy się to wszystko wyrówna. I teraz tak, rezultat albo rada. Macie pazia buław. To jest karta, która z jednej strony może mówić, że, zwłaszcza, że mamy też rycerza buław z przełożenia, może mówić o tym, że będziecie czuły w tym roku potrzebę właśnie aktywności, że tutaj może się u was naprawdę dużo dziać, że możecie realizować jakieś swoje pomysły. Tu paź, paź buław jest entuzjastyczny. To jest karta w ogóle nowych początków. Więc ktoś może się porwać na coś, na działanie jakieś bardzo konkretne, zdecydować, poczuć, że a, dobra, dam radę. I możecie ruszyć z, jak, z jakąś sprawą, z jakimiś konkretnymi rzeczami. Oczywiście to jest czytanie ogólne i u różnych szóstek będzie to pewnie coś innego, ale ja bym dołożyła do tego pazia, żeby zobaczyć, co się tutaj u was pokaże. Co ten paź tutaj rozpoczyna. Karta kapłana, może jakąś naukę, może jakiś rodzaj też podążania w jakimś, w jakiejś drodze. Znaczy mówię tutaj, że bo, bo w, w karcie kapłana bardzo często jak się wchodzi w tę energię, to paź jest adeptem i ma tutaj swojego mistrza, więc może tak być, że może ktoś będzie szedł do jakiejś nowej pracy, może ktoś tutaj będzie w rozwoju gdzieś osobistym, duchowym też będzie ktoś mu tutaj może pomagać. Może się ktoś w ogóle zainteresować duchowością w tym roku, któraś z szóstek, bo w przyszłym roku będziecie wchodzić w siódemkę, a to będzie taki typowo duchowy już rok. Więc może to być takie przygotowanie do wejścia w siódemkę trochę dla was. No ale będąc w, będąc w szóstce, tutaj ta energia, ten entuzjazm, ta ochota, żeby właśnie działać, żeby rozpocząć, ona może być dla was bardzo, bardzo tutaj taka, możecie czuć, że chce wam, że, że chce wam się chcieć, że chce wam się żyć. I też zdobywać coś, tak jak tutaj. Tutaj są te schody do nieba, prawda? Czyli te stopnie, to wspinanie się na coraz wyższe możliwości, na te coraz wyższe stanowiska, różnego rodzaju awanse też tutaj, prawda? Więc czy to będzie właśnie rozpoczęcie nauki czegoś, czy to będzie jakaś wasza pasja, którą będziecie gdzieś sami prowadzić i szukać kogoś, kto będzie dla was jakimś takim drogowskazem. Czy też karta kapłana też może wskazywać, że w tym roku będziecie też pod opieką sił wyższych, bo też ta karta o tym może mówić, ale Siły wyższe, owszem, one działają, ale jak się z nimi kontaktujemy, jak prosimy o pomoc, o wsparcie, o ochronę, o prowadzenie, to wtedy potrafią dziać się cuda. Więc też pozwólcie sobie na to, właśnie po, po, nawet właśnie podczas jakiegoś spaceru, wystarczy po prostu powiedzieć: moje wyższe ja, źródło, aniołowie, jak chcecie, Boże, wszechświecie, życie, jak, jak, jakiejkolwiek formy, jak, jakkolwiek nazywacie, proszę Cię o prowadzenie, proszę Cię o wsparcie, a w momencie jakiegoś problemu proszę, wskaż, daj mi wskazówki, pozwól mi to zrozumieć i przychodzi to, przychodzi to, to prowadzenie. Tak to właśnie się dzieje, tylko, tylko trzeba prosić, tylko trzeba otwierać się i trzeba mieć świadomość, że każdy z nas ma do tego dostęp. Piękną macie energię, kochane szósteczki. I też właśnie tutaj zakończę może taką klamrą właśnie związaną z tym strażnikiem lasu, że ten optymizm i wiara we własne możliwości będzie szła z natury, więc tutaj też paź buław, rycerz buław to są energie, które, które, dzięki którym będzie was trochę tak jakby nosić, będziecie miały taką potrzebę, żeby poznawać, żeby, żeby iść do przodu, żeby działać. I ciężko może być, być wam usiedzieć, ale też zawsze po takim aktywnym działaniu jest potrzeba właśnie tutaj takiego troszeczkę, żeby osiąść, żeby, żeby coś zrozumieć. Karta kapłana, karta wisielca, one łączą się właśnie w postaci tej takiej medytacji, takiego właśnie głębszego zrozumienia, czyli dzieją się rzeczy, dzieją i co jakiś czas przystajesz po to, żeby tym wewnętrznym okiem, żeby spojrzeć na to wszystko z tej wyższej perspektywy, z innej perspektywy tutaj w ogóle, prawda? Spojrzeć na to wszystko, by zrozumieć i pójść dalej i z tym entuzjazmem pazia iść dalej, działać. Bardzo, bardzo ciekawy rok, bardzo dobry rok. Otwierajcie się, bądźcie w prawdzie, działajcie w pozytywie. Niech to będzie dla Was jak najlepszy rok. Wszystkiego dobrego, kochane szóstki. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pozdrawiam cieplutko. Pa!